Kamil Budda, youtuber, influencer, miłośnik drogich samochodów. W październiku 2024 roku jego nazwisko znalazło się na pierwszych stronach gazet. A dlaczego? Ponieważ został zatrzymany pod zarzutem udziału w zorganizowanej grupie przestępczej. Dziś dowiecie się, za co dokładnie został oskarżony, czym się zajmował i na jakim etapie jest jego sprawa. Zaczynajmy. Kamil Budda był jednym z najbardziej rozpoznawalnych twórców w Polsce. Był znany z kanału o tematyce motoryzacyjnej, gdzie prezentował luksusowe auta i organizował loterie dla swoich widzów. Jego charyzma i pasja do motoryzacji przyciągnęły miliony. Jednak za kulisami tej błyszczącej kariery miało miejsce coś zupełnie innego. 14 października 2024 roku Centralne Biuro Śledcze Policji zatrzymało Kamila Buddę i 9 innych osób, jak podaje prokuratura. Grupa przestępcza miała działać na szeroką skalę, obejmując nielegalne gry hazardowe i wyłudzenie podatku VAT. Dobra, może teraz jakoś wyjaśnimy zarzuty. Organizacja loterii pod przykrywką sprzedaży e-booków, czyli nic innego jak gra losowa bez licencji. Kolejny zarzut. Wystawianie fikcyjnych faktur VAT dla firm, by zmniejszyć należności podatkowe. Kolejny zarzut to pranie brudnych pieniędzy przez transfer środków między kontami pod pozorem pożyczek. Wszystkie te informacje pochodzą z materiałów dostępnych w internecie. Teraz Wam sprzedam taką ciekawostkę. Wartość zabezpieczonego majątku to ponad 140 milionów złotych, w tym 51 luksusowych samochodów i 77 milionów złotych na kontach bankowych. Dobra, przejdźmy teraz do innej kwestii. Zastanówmy się, jak działała grupa. Według prokuratury grupa wykorzystywała internet do organizacji loterii, które omijały polskie przepisy hazardowe. Sprzedaż losów maskowano jako zakup e-booków, które miały być dodatkiem do loterii, a tak naprawdę w rzeczywistości nikt nie interesował się e-bookami. Liczyły się wygrane. Dobra, przejdźmy dalej. Jeżeli zarzuty wobec Kamila zostaną udowodnione, niestety może on zostać skazany nawet na karę 12 lat pozbawienia wolności. W sprawie biorą udział także inne osoby, w tym rzekomi współpracownicy Buddy. Śledztwo wciąż trwa, a zatrzymani przebywają w areszcie tymczasowym, a pieniądze i luksusowe auta zabezpieczono jako potencjalny dowód w sprawie.
Wszyscy na pewno zastanawiają się, jaki jest aktualny etap postępowania. Obecnie prokuratura prowadzi dochodzenie, a śledczy zbierają dowody. Mistrzowie w swoim fachu przewidują, że proces sądowy może potrwać miesiące, a nawet lata. Czy Budda przyzna się do winy? Tego dowiemy się w nadchodzących miesiącach. Sprawa Kamila Buddy to przypomnienie, jak wszystko łatwo z błyskawicznego sukcesu może przerodzić się w dramat. A wy co o tym sądzicie? Czy Budda był świadomy, co robi? Czy został wciągnięty w coś większego? Dajcie znać w komentarzach. Jeśli podobał wam się ten odcinek, nie zapomnijcie o subskrypcji i łapce w górze. Do usłyszenia.